Siemaneczko, z tej strony LiN, witam was w openingu prześwietnym nowych skrzyneczek Gamma Case i jeszcze kilku innych. Mm, powiem tak, jestem szczęśliwy na początku odcinka, ale zobaczymy, jak będę bardzo szczęśliwy pod koniec tego odcinka, bo na opening wydałem osiemdziesiąt euro i... a mam skrzynek dwa, cztery, sześć, osiem. No bardzo ciekawe, osiem skrzynek, osiemdziesiąt euro, nie? Świetnie, prześwietnie, będzie dzisiaj bardzo cudownie. Z góry zostaw łapeczkę w górę, jeżeli chcesz kolejne openingi. Z góry mówię dwadzieścia łapeczek, każde dwadzieścia łapeczek równa się jedna skrzynka w kolejnym openingu. E, jestem ciekaw, ile wam się uda e, dobić tych łapeczek. Um, powiem tyle, że ja się obawiam tego bardzo openingu. Możecie udostępnić od razu filmik. Um, I jest to chyba mój największy opening. Ja nigdy nie otwierałem tylu, znaczy się otwierałem po dziesięć skrzynek, ale nie otwierałem nigdy e, tak na wstępie. I obawiam się, że to będzie złe. Ale bez przedłużania, e, zobaczmy sobie, jakie w ogóle są nowe skiny w nowej skrzynce. E, ponieważ jest bardzo ładna kosa i jest bardzo ładna M cztery. Ja nawet e, powiem tak, że gdyby mi dropła tylko ta M cztery, już bym był szczęśliwy, ponieważ e, nie mam fajnej M cztery. Howl, Howla chciałem kupić, ale nie ma fajnej M cztery, znaczy jestem, jeszcze mnie nie stać na tego Howla. E, więc e, jakby wypadła ta M cztery, byłbym naprawdę szczęśliwy. I myślę, bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszą skrzyneczką. Okej, i jestem ciekaw, co nam wypadnie. Co nam wypadnie, co nam wypadnie. Chociaż doleci do tego P dziewięćdziesiąt StatTraku Choppera. No i pięknie, powiem tak, jak jest to Factory New, nie będę narzekał, naprawdę nie będę narzekał. O, naprawdę ładny. I teraz chwila prawdy, jaki to jest stan, bo te w StatTraku będą jeszcze, o, lekko używany, no to to może być warte coś i na razie nie jest źle. Dobra. Jakby dropnęła nam kosa, naprawdę byłoby spoko. Nigdy w życiu nie otworzyłem kosy ze skrzynki, a otworzyłem ich już bardzo dużo. Mamy teraz breakouta. I wypada nam coś gorszego, bo jest to S S G Otchłań. I jest to chyba Battle Skirt. Aha, i to już jest, to już nie jest zbyt fajny skin. Ale ma w sumie ładnego looka. Ale tutaj nie o look chodzi, tutaj chodzi o coś fajnego. Lecimy z kolejną skrzynką Gamma. Weźmiemy sobie trzeci kluczyk, drugą skrzynkę. W ogóle bardzo ładne są te five seveny, naprawdę mi się podobają. Um, nie. Nie, akurat ten skin nie, ten skin nie jest fajny. Ten skin, nie, nie. Ja wiedziałem, że to się tak skończy. Okej, a więc tak, wypadł nam kolejny słaby skin. Lecimy więc ze skrzynką Wildfire. E, ja wiem, że przycinam tak na początku, ale to nie wiem, czemu tak mam. Może teraz coś... O nie, to też nie jest nic fajnego. E, Kolejny niebieski skin, to już jest trzeci. Zapowiadało się fajnie po tym P dziewięćdziesiąt StatTraku, zapowiadało się spoczko, ale no... Naprawdę na razie nie, nie podoba mi się to, bo już jesteśmy e, na czwartej skrzynce, a na razie nic fajnego nie dropło.
Hmm. Oj, czuję, czuję słabo. No ten tek chociaż. Serio, to S G pięć pięć trzy Aerial. Aerial. Ojej. Nie no, ładny jest, no ale to jest niebieski skin. Mamy cztery niebieskie skiny, a nie, to już była piąta skrzynka. Polecimy sobie z chromą trójeczką. Eee, tą skrzynkę chyba w życiu otworzyłem jedną, więc jakby tutaj nam coś fajnego dropło, e, też bym nie narzekał, ale no tek zapłon to nie jest to, co chcemy. Eee, I myślę, że to nie jest to, co wy też chcecie. Znaczy, wam to nie robi, nie? Wy się cieszycie, jak ja przypierdzielam hajs i ja niezbyt. I lecimy więc z ostatnią skrzynką Gamma Case. Ja jestem w ciągu dalszym pozytywnie nastawiony do tego openingu, ponieważ albowiem, że wypada nam pięć siedem w StatTraczku chciałem. No gdyby on był w StatTraku, on jest naprawdę piękny, no ale no tak, no tak nie powiem, no. Jest ładny, no ale tak sam, czysto. Okej, i otworzymy, aha, teraz zapomniałem, yy, zapomniałem dokupić jednej skrzynki, chyba Gamma Case. No to poczekajcie, widzimy się za sekundkę, ja tylko dokupię sobie jeszcze jedną skrzyneczkę. Dobra, jak widzicie, dokupiłem tutaj ostatnią Gamma Case. Em, mam nadzieję, że e, w tej skrzynce chociaż coś będzie. Ja już naprawdę nie liczę na kosę. Jakby wypadła kosa, e, to bym się zdziwił. Ale liczmy na najlepsze. Jak wypadnie M cztery, e, to będzie naprawdę spoczko. Chociaż niech nam wypadnie różowy skin. Coś z tego tutaj jestem szczęśliwy. Naprawdę i opening. Będziecie mieli więcej openingów na kanale. Jeżeli wypadnie ten różowy lub czerwony lub kosa w ogóle, to, to będzie cud. Lecimy z ostatnią skrzyneczką. trzy, dwa, jeden, zero. Puf, kosa, patrzcie. Patrzcie, jaka magia. Się ścięło i będzie kosa. Patrzcie, trzy, dwa, jeden. Ja sam w to nie wierzę, ale będzie kosa. Zostań, proszę, zostań. A W P, A W P, A W P. Ej, ja mam takie małe pytanko, czy naprawdę to jest w ogóle skin? Aha, przetestowany w boju. No to podsumowując dzisiejszy opening, e, oprócz tego skina wartego szesnaście euro, nie dropło nam nic, jesteśmy na minus jakieś sześćdziesiąt dolarów. Jeżeli odcinek spodobał Ci się, a na pewno Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę, udostępnij ten film i zostaw komentarz motywujący mnie do następnych odcinków, ponieważ ja po takich filmach naprawdę nie jestem zmotywowany. Ale jeszcze raz wspominam, dwadzieścia łapeczek równa się jedna skrzyneczka w następnym openingu. Do zobaczonka, cześć!